Jak mieć proste i piękne życie? Dzisiaj opowiem Ci o takim moim podejściu do prostoty, do upraszczania w swoim życiu. Zaczynałem swoje dorosłe życie od może też nie jakiegoś wielkiego, ale bardziej od komplikowania, czyli na zasadzie więcej. I po latach zrozumiałem, że jakby kluczem do pięknego życia, takiego, w którym masz czas w życiu na życie, masz czas i radość z tego życia, no to jest właśnie upraszczanie swojego życia, czyli nie wchodzenie w jakieś kolejne problemy, długi, kredyty, kupowanie kolejnych drogich rzeczy po to tylko, żeby skomplikować swoje życie, ale właśnie w drugim kierunku, czyli idziemy tutaj w tym kierunku, żeby na tyle uprościć swoje życie, na tyle zmienić swoją psychikę, na tyle zmienić swój mental, żeby mieć coraz mniejsze takie potrzeby, nieprzesadzone potrzeby, czyli takie normalne, żeby nasze życie było spokojne, dawało nam ten smak i to będzie to uproszczenie życia, da Ci naprawdę świetny smak tego życia. I powiem Ci dzisiaj o tych takich 8 rzeczach, które w swoim życiu uprościłem. Niektóre miałem od zawsze, niektóre ostatnio zrozumiałem i przełączyłem się na to. Więc prosta rzecz to jest to, że ubieram się prosto. Jeszcze jak pracowałem w szkole jako nauczyciel, no to tutaj był wyścig zbrojeń, czyli trzeba było się jakoś tam ubierać, trzeba było robić ten płodozmian, trzeba było mieć różne ubrania, no bo patrzyło na ciebie 30 osób, ty niby dowodziłeś tą klasą, ale no musiałeś, jak jeżeli wchodziłeś 2 dni w tym samym ubraniu, no przecież za chwilę by były plotki, ośmieszanie ciebie, no bo każda okazja, żeby ci dowalić, bo przecież jesteś nauczycielem, to była idealna. Pamiętam, jak tam z jednego z moich nauczycieli z matematyki, jak mieli z niego tak zwaną bekę, bo miał sweter, na którym tutaj były takie skórzane łaty. No niby tak się nosiło, ale zawsze taki powód był do żartu. I dzięki temu, że pracuję z domu, to mogłem uprościć, tak jak Steve Jobs też miał taki swój zestaw. I dlaczego upraszczam to, w jaki sposób się ubieram. Dzisiaj nawet żona powiedziała, zobacz, tu masz taką fajną kurtkę, dlaczego w niej nie chodzisz? I odpowiedziałem jej bardzo prostą rzecz, dlatego, że chodzę sobie w tej czarnej i ona mi daje ciepło, jest taka, jaką lubię i to mi wystarcza. Ja nie muszę ciągle zmieniać kurtek, bo kupowanie kolejnych kurtek szkoda mi po pierwsze czasu i kupowanie jakichś kolejnych ubrań. Ja przeważnie jak jadę sobie na zakupy, to jedziemy i kupuję sobie, nie wiem, 5 par jakichś bluz, jakieś t-shirty i to mi wystarcza na jakiś dłuższy czas. W ogóle jakby to nie jest obszar, którym się zajmuję. Przeważnie mam te czarne polówki, bo tak mi jest dobrze, bo przeważnie w nich pracuję, prowadząc webinar i to jest większość rzeczy, które mi wystarcza. Jakby nie komplikuję swojego życia. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli skomplikujesz swoje życie nawet w takim obszarze jak ubrania, no to samo zastanowienie się, co dzisiaj założyć, już powoduje, że tracisz czas. Samo to, że musisz ciągle to zrobić tą zmianę, uprać to, później to gdzieś tam posegregować, odnaleźć, to już komplikuje. Pamiętam, że kiedyś czytałem wywiad czytałem jakiś chyba wywiad z Prince'em, takim muzykiem ze Stanów Zjednoczonych, jakby ktoś nie wiedział. I on tam powiedział taką rzecz, że on wyrzuca swoje majtki, że po prostu ma jednorazówki, kupuje sobie gacie, jak tam ponosi je jeden dzień, czy po koncercie wyrzuca je do śmieci, nie pierze, nie szuka. No i pomyślałem sobie, że to straszne, jeszcze miałem ten umysł biedaka, jak to tak można, jak można wyrzucać dobre ubrania?
No i po latach zrozumiałem, w przypadku skarpet i majtek, że już skarpetki to już jestem na takim poziomie, że praktycznie nie przejmuję się nimi, tylko kupuję sobie kolejne, przeważnie mam takie białe do crossfitu, więc znów upraszczam, lubię bardzo kolorowe skarpetki, więc sobie kupuję jakieś 20 sztuk, noszę i dobieram, jak się już gubią, no to kupuję sobie kolejne. I to pokazuje, że takie segregowanie tych skarpet, kupowanie i tak dalej, powoduje, że tracisz czas, a dla mnie czas jest cenniejszy niż pieniądze, więc dla mnie to są grosze, więc maksymalnie upraszczam to, jak się ubieram. Pamiętam też taki znajomy na crossficie, który tam prowadzi swoją firmę i on powiedział, wszedł i mówi, że chodzi w tych spodniach chyba jeansach, chyba chodzi piąty rok, bo przeważnie chodzi w ubraniach roboczych i tylko jak idzie na trening albo do sklepu, to zakłada te spodnie. Więc większość ludzi nie potrzebuje tylu ubrań i tutaj możesz też zastosować sobie tą prostotę, czyli ubierać się na tyle prosto, żebyś nie tracił czasu na zastanawianie się, co masz na siebie założyć. Druga rzecz to jest to, że jem prosto. Jak przechodziłem sobie, testowałem tam różne diety, pamiętam, że przeczytałem taki artykuł, znaczy post Alexa Hormoziego, który wytłumaczył, że on tak naprawdę w kółko je to samo. I to są takie rzeczy mentalne, które gdzieś tam masz z dzieciństwa, z młodości, z otoczenia, czyli coś, co przyjmujesz tak, no po prostu wchodzisz w ten świat i to przekonanie jest takie naturalne, bo tak było, tak rodzina miała. No i w polskich rodzinach jest tak, że to są te obiady, to gotowanie, to szykowanie tych obiadów, wymyślanie, co tutaj mam ugotować. To znów kolejna rzecz, która zajmuje Ci bardzo dużo czasu, którą możesz wykorzystać na coś innego. A Alex Hormozi powiedział, że jego dieta jest taka, że on w kółko je to samo. I ja zrozumiałem, że tak naprawdę to też mi uprościło życie. Ja tak naprawdę nie robię już teraz jakiś, nie wiem, czasami chyba, że mamy na to fan, chęć, to jakieś tam sobie gotujemy rzeczy jako taki relaks i spędzenie fajnie czasu, ale w większości po prostu ja mówię, no biorę sobie jakąś kaszę, wrzucam kawałek mięsa i to jest mój obiad, nie? Pamiętaj też, że z wiekiem coraz mniej człowiek będzie jadł, tak mniej więcej człowiek jest skonstruowany, więc jakby nie marnuję czasu na kolejną rzecz, nie komplikuję sobie tego, co jem, nie zmieniam codziennie jakichś tam obiadów i tak dalej, nie chodzę po restauracjach, bo też, znaczy czasami chodzimy, ale jakby nie jest to codzienność, dlatego że w Hiszpanii, żeby pójść do restauracji, zamówić obiad, to samo pójście, czekanie na to wszystko, zanim ci przyniosą ci rachunek, to ja wtedy dwa kursy nagram w tym czasie, więc ja bardzo maksymalnie optymalizuję swoje życie i wypieprzyłem te rzeczy typu zastanawianie się, w co się ubiorę, zastanawianie się, co dzisiaj zjem, więc mam bardzo prosty jadłospis, kawałek mięsa, jakąś tam kaszę i to jest w sumie wszystko, jakiś kawałek warzywa i w kółko praktycznie jem to samo, ewentualnie zmieniam czasami ryba, czasami mięso. Więc teraz jeżeli mamy taką gospodynię domową, która chce jeszcze Po pracy w jakimś tam etacie chce prowadzić biznes i ona jeszcze będzie robiła obiady, jeszcze będzie sprzątała mieszkanie, no to pomyśl sobie, ile ci czasu zostaje na rozwój, nie? Więc z pewnych rzeczy musisz zrezygnować i zadaj sobie pytanie, czy to, że musisz ciągle, nie wiem, myśleć o obiedzie, myśleć o sprzątaniu, czy to nie są pozostałości twoich rodziców z czasów komuny, gdzie był zakład, szło się do pracy, każdy pracował, więc każdy robił to samo. Wstawał, szedł do pracy, wracał z tymi zakupami, robił obiad i tak się życie kręciło. Ty nie musisz tego odtwarzać, więc możesz sam albo sama sobie zadecydować, jak uprościsz swoje życie. Trzecia rzecz to jest unikanie kredytów, czyli unikanie tych głupich kredytów. Mądrych też już nie biorę. Pamiętam, jak jedna z osób mówiła, że słuchaj, no teraz są takie czasy, zakorkuj się. Ja się opowiadał o swojej sytuacji, zakredytowałem się pod korek. Osoba, która no tam w miarę sobie radziła finansowo, zakredytowałem się pod korek, bo jest okazja nieruchomości. I być może po 15-30 latach ta osoba wygra. Ale czy ja chcę 15 lat, pomimo że mam pieniądze, na tyle się zakorkować i jeszcze tam te pieniądze pomnożyć, żeby stracić tą radość życia, bo będę się ciągle zastanawiał, czy spłacę ten kredyt, co się wydarzy i tak dalej. Więc ja tego nie chcę. Ja chcę budować swój majątek, swoje bogactwo, ale nie kosztem jakości życia. Ja już swoje pieniądze zarobiłem, teraz one sobie na mnie też pracują, dają mi to bezpieczeństwo, więc nie biorę głupich kredytów, nie potrzebuję brać głupich kredytów. Wiele osób w momencie, kiedy się bogaci, zaczyna brać jeszcze więcej kredytów po to, żeby jeszcze bardziej zaimponować innym, żeby się wkupić w łaski wielkich prezesów, mieć podobny dom, podobny jacht, żeby tam razem się spotykać. Ja tego nie potrzebuję. I niszczyć sobie, marnować sobie radość i spokój życia. Wszystko, co wywołuje dla mnie, we mnie kortyzol i może być takim kortyzolowym bodźcem, czyli czymś, co będzie mnie zabijało, niszczyło dzień po dniu, moje życie, moje zdrowie, czy to jest warte jakiejś tam willi na pokaz, jachtu, żebym się kolegował i przyjaźnił z prezesami wielkich firm, bo może mnie zaakceptują i muszę mieć takie wkupne. Nie potrzebuję relacji z takimi osobami. Jeżeli ktoś nie potrafi mnie zaakceptować jako Mirosława Skwarka, czy miałem pieniądze, czy ich nie miałem, to nie jest ktoś, z kim ja chcę w ogóle spędzać minutę, sekundę swojego czasu. To są często ludzie tak samo zakompleksieni, że muszą przebywać z innymi zakompleksionymi, żeby się pokazywać i kredytować na lans. Więc unikanie kredytów, bo kredyty będą komplikowały Twoje życie. Czwarta rzecz to jest taki minimalizm, jeżeli chodzi o kupowanie rzeczy, przedmiotów. Przeszedłem już tam różne fazy, jakoś nie miałem nigdy za bardzo hype'u na jakieś tam kupowanie rzeczy. Kamery, gitary już mi przeszły. Też jakoś dużo ich nie kupowałem. Ja po prostu teraz wiem, że i tak ja sobie na nią popatrzę, obejrzę, ale to nie znaczy, że muszę ją kupować. Tak samo z aparatami, już mam swój taki zestaw, więc wiem, że i tak większość rzeczy nagram telefonem albo, nie wiem, Lumixem, który teraz mam. Więc spowodowanie, że zrozumiesz jedną rzecz. Kupienie przedmiotu powoduje u Ciebie, znaczy kupujesz to po to, że chcesz zapewnić ten głód dopaminowy. Czyli tak naprawdę jest to tak jak narkotyków.
Czyli kupowanie kolejnych przedmiotów. W większości przypadków doskonale wiesz, że będziesz się bawił tymi przedmiotami dzień, dwa, trzy i za chwilę znów sobie wymyślisz coś, co musisz kupić, poczujesz właśnie tą przyjemność dopaminową i po prostu wywalisz pieniądze na kolejny przedmiot, który tylko ci skomplikuje życie, bo większość przedmiotów, produktów drogich, które kupujesz, będą ci komplikowały życie. Będą cię doprowadzały też do pewnego takiego poziomu smutku, no bo jak sobie kupisz, nakupisz tych rzeczy, a będziesz musiał ciągle na nie pracować, żeby spłacić te raty, no to nie masz czasu z nich korzystać, czyli pojawia się u Ciebie ten kortyzol, no i kupujesz kolejną rzecz, żeby dostać ten strzał dopaminowy, czyli przyjemność i nieprzyjemność. I to powoduje, że ludzie mają wielkie garaże przedmiotów, których w ogóle nie potrzebują, za pieniądze, których nie mają, żeby zaimponować ludziom, których nie lubią, na przykład. Kolejna rzecz, nie wydaję na rzeczy markowe. Rzeczy markowe, czyli do czegoś jest przyczepione jakieś logo, jest jakaś historia, to jest czysty marketing. Ja działam w marketingu, więc jakby szacun, zdejmuję czapkę na przykład dla takiej Balenciagi. Mi się czasami wydaje, że oni sobie tam siedzą i mówią, ciekawe, co jeszcze ludzie łykną, nie? Czyli ogólnie to są produkty przeważnie dla ludzi, którzy dali się wkręcić. Potrafią się świetnie oszukać, że przyklejenie jakiegoś logotypu powoduje, że coś jest lepsze. Czyli musisz mieć jakiś dołek w sobie. Oczywiście tam są różne sposoby, żeby sobie to jakoś przewartościować, że to tak i że to jest sztuka, że to jest, no niektórzy tak mają. Dla mnie to nie działa. Czyli ja wiem, że to są przedsiębiorcy, biznesmeni, może gdzieś tam początki tej firmy zawsze jakiś mają na to pomysł, coś jest to związane z modą, później jest to po prostu biznesowy moloch, w którym płacisz za to, żeby się odróżnić od innych. Czyli ja realnie wiem, ile mam pieniędzy, jak jestem, jaki mam mindset i ja nie muszę sobie kupować produktów z logotypem, żeby podnieść swoją wartość i to jest bardzo ważne. Nie kupuję, szósta rzecz, której nie kupuję, żeby mieć proste życie, to jest to, że nie pędzę z jakimiś tam samochodami. Mam, no tu jest na tyle skomplikowane, że mam i samochód w Hiszpanii, i w Polsce, ale też jakby nie myślę o tym, żeby co 2 lata zmieniać samochód, żeby mieć też coś nowego, żeby pokazywać innym, hej, odniosłem sukces w życiu, bo ja wiem, że ten sukces odniosłem, więc nie muszę tego pokazywać samochodami i się zbroić, i się zadłużać, i podnosić cały czas koszty mojego życia. Ja chcę zmniejszać koszty mojego życia, upraszczać to, że ja mam wyliczone mniej więcej, ile mi potrzeba na to, żeby sobie mieć piękne, proste życie, bo zobacz, jeżeli sobie uprościsz swoje życie, czyli spowoduje, że będziesz spokojniejszy, będziesz miał spokojne życie, będziesz czuł to bezpieczeństwo finansowe, życiowe, ten luz życiowy, że gdy inni się zastanawiają, jak przetrwają kolejny miesiąc, ty wiesz, że możesz nie pracować 20-30 lat, czy już do emerytury, a później to już i tak, jak będziesz miał 70 lat, to masz wywalone na wszystko. Więc Takie myślenie jest warte każdego przedmiotu, taki spokój, bo wtedy masz dopiero szansę i spokój na to, żeby cieszyć się życiem. I teraz nie potrzebuję, może jakbym był jakimś fanem motoryzacji, to rozumiem. Ja nie jestem, znaczy nie jestem, no po prostu jadę sobie tym samochodem, jest on wygodny, fajny, wystarcza mi w zupełności. Wiem, że pewnie jakbym sobie kupił kolejne, co 2 lata zmieniał, jakieś większe, nowsze, pewnie by to dobrze wyglądało na nagraniach. Może jeszcze więcej osób by powiedziało, o, odniósł sukces, ale to tak nie działa. Ludzie nie patrzą, wow, ma fajne auto, odniósł sukces, tylko jest na zasadzie ciekawe, jak ukradł, jak zakombinował, że ma takie pieniądze, ludzie cię bardziej nienawidzą niż cię kochają, a nie widzę powodu, żeby tworzyć sobie grupę wrogów, nie widzę w tym powodu żadnego, więc jakby nie kręci mnie to, bo to znów komplikuje. To jest, mi siedzi w głowie słowa Warrena Buffetta, że pytali się go, dlaczego nie ma jachtu. No nie ma jachtu dlatego, że to by skomplikowało jeszcze bardziej jego życie. Kolejna rzecz, uproszczenie w moim życiu. Nie chcę poznawać nowych ludzi, w tym sensie, że kiedyś to fajnie brzmiało. Wiele osób przyjmuje pewne takie, powiedzmy, slogany typu kocham poznawać nowych ludzi. Ja to kiedyś też wierzyłem w to, bo to taki automat, nie? Później zrozumiałem, że to poznawanie ludzi to jest nasz atawizm, czyli kiedyś, jak tam człowiek, byliśmy człowiekiem pierwotnym 300 tysięcy lat temu, bo tyle człowiek funkcjonuje i tam gdzieś byliśmy w tych plemionach i jaskiniach, to posiadanie grupy znajomych powodowało, że miałeś większą szansę na przeżycie i na przetrwanie, więc my automatycznie dążymy do tych relacji społecznych, ale każde poznanie osoby komplikuje twoje życie. Jeżeli im poznasz więcej osób, musisz się z tymi osobami spotkać, pojechać, gdzieś tam coś zrobić, wchodzi ci emocjonalnie to, co się dzieje u tych osób i rozprasza cię to, czyli rozprasza twoje życie. A tak naprawdę robisz to nie dlatego, że jakoś realnie tego potrzebujesz, tylko że twój atawizm tego potrzebuje. I ja sobie to wytłumaczyłem na tym poziomie, mam swoją rodzinę, mam bliskich, dobrze się czuję ze sobą, więc nie potrzebuję trząść się, zdobywać jakichś znajomych na ilości, bo to nie ma żadnego dla mnie sensu, więc idę po prostu na jakość i mam tyle relacji, ile potrzebuję, więc ich jest bardzo niewiele i to jest kolejna rzecz, którą ograniczam i upraszczam. I zobaczę, jak twoje życie będzie też proste, jeżeli zrozumiesz, że budowanie relacji na siłę ilościowo jest tylko po prostu zakopaniem kolejnego dołka, który masz i on wynika z twojego atawizmu, nie ma w tym nic realnego, nie żyjesz już w czasach plemienia. I ósma rzecz, nie jeżdżę na wakacje, w tym sensie, że nie jeżdżę na wakacje, bo żyję sobie na wakacjach, czyli to, że zamieszkałem sobie w Hiszpanii, odcięło mi tę potrzebę, że wiesz, siedzisz cały pół roku w zimnej Polsce, czy 2 miesiące i marzysz o tym, żeby gdzieś tam do Hiszpanii, do Grecji sobie polecieć, więc po to zamieszkałem w Hiszpanii, że Tak jak Hiszpanii i Grecji. Jak tam zobaczysz, tam jest mało biur podróży, no bo co innego będzie. Nie oszukujmy się. To, że ja sobie pojadę na jakieś wyspy, teraz lecimy na brytyjskie Wyspy Dziewicze z tego powodu, że jest to rejs z ekspertem, ale pewnie bym tak sobie nie poleciał. Oczywiście podróżuję czasami, ale dopóki jestem skoncentrowany na tym, co robię i rozwijam się zawodowo, to nie muszę co miesiąc gdzieś zmieniać miejsca zamieszkania, bo jest mi dobrze. Ja sobie wybrałem takie miejsce, w którym jest mi dobrze i to też mi uprościło to życie, bo mieszkam w miejscu, gdzie ludzie wyjeżdżają na wakacje, więc też kolejny wściek, żeby tam się lansować, robić zdjęcia, pokazywać, mam taki samochód, taki dom, mam tyle wycieczek, tyle wyjazdów, zaakceptujcie mnie, uwierzcie, że jestem bogaty. Ja się nie bogacę dla innych, tylko bogactwo daje mi styl życia, bogactwo daje mi spokój mentalny. Pieniądze są dla mnie narzędziem, świadomym narzędziem, które da mi smak życia, radość życia, spokój mentalny, a nie potrzebuję zarabiać pieniędzy, żeby innym pokazywać, udowadniać cokolwiek, bo ogólnie zrozumiałem to po latach, że ludzie mają cię totalnie w dupie, nie interesuje ich, jaki masz dom, jedynie jest to powód do tego, żeby cię nienawidzieć i szukać sposobu, żeby ci przeszkodzić w tym swoim życiu. Osoby bogatej. Nawet nie wiesz, ile osób przychodzi na webinary tylko po to. Potrafią siedzieć 2 godziny, żeby psuć ci sprzedaż, żeby psuć ci biznes, żeby czekać do 2 godziny i na końcu napisać nie kupujcie tego. To pomyśl sobie, że jeżeli wpadniesz na tak głupi pomysł, żeby pokazywać innym bogactwo, bo może cię zaakceptują, może ci będą zazdrościli, produkujesz sobie grupę ludzi, którzy jeszcze bardziej cię nienawidzą i ludzie z nudów zrobią wiele, żeby ci się nie powiodło, żeby ci nie wyszło. Więc tego nikt nie potrzebuje, nawet ty. Więc to jest takich 8 rzeczy, które mi upraszczają życie i jeżeli to zrozumiesz, że życie, jakby jego postęp opiera się na odcinaniu, na mówieniu nie, na pracy kontroli swoich potrzeb, umysłu, po to, żeby chcieć jak najmniej, bo chcesz jak najwięcej, nie dlatego, że ty tego chcesz. Tylko taka jest twoja biologia, taki jest twój atawizm, taka jest telewizja i reklamy, które wmawiają ci, że musisz chcieć cały czas więcej produktów, rzeczy, przedmiotów, doznań i tak dalej, więcej. A to, co ci da spokój, to jest słowo mniej, czyli mniej komplikacji, mniej problemów, żebyś miał przestrzeń i miejsce w umyśle na cieszenie się rzeczami, zjawiskami, momentami, które są w życiu najpiękniejsze. Jeżeli ten podcast Ci w czymś pomógł, to wideo, to zasubskrybuj i słyszymy się w kolejnym odcinku mojego vloga. Subskrybuj teraz, do zobaczenia, trzymaj się, cześć.